Tak, to chyba najważniejszą rzeczą jest właśnie ta ich samodzielność. Bo nam się wydawało, bo my tak byliśmy wychowywani, że dziecko to musi być cały czas za rączkę prowadzone, dziecko musi mieć pokazane, a kiedyś się czegoś nauczy. Oczywiście tutaj dzieci mają zupełnie inne rozwiązania niż mieliśmy my, jak byliśmy dziećmi. Każde dziecko jest tu samodzielne, rozkłada sobie wszystko, zajmuje się tym, składa, odnosi na miejsce. To jest jakaś różnica. W przyszłości zobaczymy, jak to się przełoży na ich działania i na ich podejścia do różnych spraw.
Widzę w nim samodzielność, samodzielność przy ubieraniu się, samodzielność przy spożywaniu posiłków i to widzę w domu. Widzę w domu, że on mówi: mamo, ja chcę sam, ja sam sobie nałożę, ja umiem już.
Metody nauczania przyspieszyły. To, że dzisiaj nie musimy wkuwać na pamięć, nie musimy ściągać, nie musimy dzieci wstawiać do kąta, nie musimy dzieci traktować podmiotowo, że to, co nauczyciel powie, to dziecko musi wykonać, to już się zmieniło, tak? I dzięki temu możemy, tak jak my obserwujemy u naszych dzieci, one są bardziej śmiałe, więcej pamiętają, szybciej się uczą i te ich potrzeby są dostosowane do tego, do ich samych, a nie do potrzeb grupy. Ale jak w tej placówce? Bo to takie jest czasami jak za mgłą, że to Montessori to jest w ogóle, tam się nie uczy i dzieci robią co sobie chcą. Więc taka pierwsza główna różnica to jest taka, że którą zauważyliśmy, że kiedy odbieraliśmy nasze dzieci z innych placówek, to tam było cały czas głośno. Te nauczyciele krzyczeli, dzieci biegały, zabawki były porozrzucane. Był jeden wielki taki hałas harmider. W placówce Montessori takim główną różnicą, z której też się znajomi śmieją, było to, że tu była cisza, tylko nie taka cisza wymuszona, tylko gdy zaglądaliśmy przez okno do sali, to dzieci same z tymi pomocami, które tutaj za mną są, siedziały i z tymi pomocami pracowały.